Yo, jak się macie? Dzisiaj z cyklu Śmieszne Gry przedstawiam grę pod tytułem Broforce. Opowiada to o zajebistości amerykańskich komandosów, takimi jak na przykład Rambo, czy reszta gromadki, którzy to akurat nie są podstawieni, ale są to ich jakby osobowości, więc trzeba pokazać, jak w to się gra. I zobaczymy, że Ameryka ma od razu, może stać się z zera do bohatera. I właśnie to zrobił w tym momencie, o tak. I zobaczycie, o to w tej grze chodzi. Jest to platformówka. I teraz to ja, mówię do was Murzyn, jestem komandosem i zaraz pokonamy tych wszystkich. Będę płonął lasy. Yeah! O! Dobra, spinamy się. Tu chodzi, zaraz wam wytłumaczę. No kurna. <laughs> Trzeba wam tutaj wytłumaczyć, o co w tym chodzi. Chodzi o eksterminację wrogów, przechodzenie planszy. Teraz patrzcie, to jest klatka, ja ją otworzę. I teraz jestem panem Schwarzeneggerem, nazwijmy go Schwarzenegger. I Schwarzenegger ma takie rzeczy. Te, ha, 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 jeb, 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 jeb. No co, no co? O, teraz pierwszy raz go widzę. Dobra. Tak, to ja, widzę, to ja, dokładnie. I ogólnie to w tej grze polega na przechodzeniu mapy, które są naprawdę fajnie zrobione. Praktycznie tylko wrogowie mogą nas... Aaaa! Trzeba zabić diabelnego. Teraz. Tu, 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 tu! Ameryka Cox! Dokładnie o to chodziło, dzieci. Druga mapka. Yeah! Tak, to ja, Rambo. Policzymy się dzisiaj z nimi. Mamy ważną misję. Co tu robi ten gość na palu? Ha! Idziemy. O! Te mosty zawsze są zwodnicze. Yeah! Dobra, chyba umarł. Dobra. Trzeba uwolnić mojego towarzysza. O, to znowu ja. I widzicie, więc naprawdę jest ciekawa. Link chyba podam wam, jak będziecie chcieli sobie pograć. Jak uzbiera się ileś łapek. O, witaj, Janki. To ja. Jolo. Poka. To ja. Ostatnio na farmie sobie prowadziłem moje farmowe życie. Aż tu nagle się zrobiło takie rzeczy. I widzicie. To jest chyba moja ulubiona postać. O tak. I zostałem komandosem, gdyż jestem z USA! Area Liberated! Uff, widzicie to znowu ja. No i widzicie tam takiego gościa, no nie doszczelę go, ale mogę go dorzucić granatem. O! Ha, ha, ha! Ha, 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 ha. Dobrze, idziemy dalej. <laughs> Bardzo śmieszne, co? <laughs> O, jakie śmieszne, się śmieję. Aaaa!
A, widzicie, to znowu ja. I znowu są wrogowie. Rzucę znowu mu granatę. O! Nigdy się nie nauczam, że z Rambo amerykańskim nie zadziera się. Aha, bo to był kamikadze. No tak. Mogłem się tego spodziewać. Takiej depresji po nich. Tylko że jestem przecież amerykańskim ninją. Dobra, wybuchli. A czekajcie, o kurde. No nic się nie stało, ja to wszystko obczaję. A tak. Yeah! A ten... O! <laughs> Widzieliście? Mnie to oczywiście nie zaskoczyło, że jestem amerykańskim ninją. O tak. Jak robią amerykańscy ninja. Postawiałem granaty. Spróbuję się do nich tu przedostać. O tak. A to co, kto to jest? A, witajcie, to ja Helga! O, kurde! No. <laughs> Ej, to postać pierwszy raz widziałem. O, sorki. Ja! I znowu to samo. Ha! No nigdy się nie nauczył, że ze mną się nie zadziera. Kurde! To ja, przecież Schwarzeneggerem się nie zadzieram. O, to ja znowu Helka. O, kurczaki będę rzucać. O, poszedł za kurczakiem, ale super jestem. Hurra! Amerykańska gosposia również potrafi sobie poradzić z takimi wybuchami. O kurde! O kurde, mój kurczak! Sio! Oj kurde! No nic się nie stało. Mama się. O! <laughs> Zawsze to działa. Po prostu głodne samce chcą jeść. A ja ich tu, proszę, o masz! O kurde! Dobrze, tego się nie spodziewałam. O kurde! Oj, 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 oj! O! Pora zwiewać. O! No, pff, idę stąd. No, nie martw się, <laughs> Helga. To... <clears throat> O kurde, to znowu ja, przepraszam, zakrztusiłem się z tego wrażenia. Teraz pokażemy, na co nas ta... Tia. No i widzieć... No kurczesz. Dobra, teraz się postaramy.
Dobra. Ha! Ha! Zwolnili mnie z pracy, teraz zabiję wszystkich. Ta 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 ta! Ameryka 2! Ta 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 ta! Ameryka jest pro! Mówię, od zera do bohatera! Zwolnij się z pracy, zostań komandosem. Tak jak ja. Jak ja, Schwarzenegger. No. Ha. O kurde. Dobra. No i właśnie, musimy to zrobić po cichu. Żebyście nie domyślili, że to ja. Znowu te beczki.
O, Helga! Wkraczam do akcji! Byłam kiedyś gosposią domową, a teraz robię wybuchowe kurczaczki!
A zrobię duży boom!
O kurwa! No chodź, nie bój się. No dobre, patrz. Bum! <laughs> Haha! Ale to jest śmieszne. Hop. Patrz, jakie dobre. O kurwa! Uratuję cię, kochany!
O tak! A ja? Ha! Byłem kucharzem w takiej sławnej restauracji. Znowu mnie zwolnili. Postanowiłem zostać bohaterem. Dokładnie, gdzie? Mogę robić takie... Ha! A co? Tak to robi czarny ninja. Nie widać mnie w ciemnościach bez maskowania. <laughs> Ale suchy żart, łapki. <laughs> Kurczę, ale tych postaci dużo, naprawdę się nie zorientowałem. Oj, nie strzelaj. A, znowu to ja, yaggiex. Pokażę wam, jak to się robi na moim stanie Teksas. Bo jestem samotny jeździec z Teksasu. I wcale nie wyglądam jak Chuck Norris. Aaaa! Czekajcie. Tego się nie spodziewałem. No, to nic. Uratuję cię, kolego. O, to znowu ja, Schwarzenegger. I pokażę im, jak to się robi. Chcecie zobaczyć Terminatora 7? Patrzcie. Uuu, hasta la vista, baby. I will be back.
Ta, to zawsze działa. A! Dobra, mamy jedno życie. Teraz musimy się zakraść do ich puszczy i wykończyć ich szefa. A to nie będzie łatwe, koledzy. Kurde! A było tak blisko. To nic. Dobra. Udało się. Teraz ja <laughs> wam pokażę, jak to się robi gorącą atmosferę, że tak powiem. Nie będziemy już tego robić. Tak jest! Włączcie godziny! Dobra, nie ma co się nimi zajmować. Kurde! A było tak blisko. Zawiodłem. Teraz ninja będziemy skakać po prostu. Uciekajmy! O tak, ninja! Czarny ninja nie widzieli, bo jestem czarny. Zamaskowałem się w cieniu. <laughs> O tak. O to chodziło. Przebiegłem przez całą armię. I jako, że jestem Amerykaninem... O, what's up, Yankees? To ja, znowu ja? Witajcie na... Oj, kurczę! Parę gran... O, też zrobiłem. No nie martwcie się, już idę po was. O kurde, złe psy! Podejdźcie wy! O, chyba piesek sobie złamał główkę. Yeah! Teraz na mnie psy rzuciliście, tak? Myślicie, że jesteście fajni? Ale wcale nie jesteście! Co nie, Janki?
O tak. Po co być szarym bohaterem, jak można być zwyczajnym rozbijaką?
To ja Helga znowu. O, <laughs> zawsze chciałem sobie tak pieski wybuchać. Chcecie kurczaczka? Patrzcie, jaki dobry. Bum, <laughs> hehe. Mam różowe przystawki, przysysam się do ludzi. Bum, <laughs> haha. O kurde! Co ze mną narobiła? Głowy latają, ja cię nie mogę. No nic. Je!
O tak!
Helga znowu uratowała sytuację.
I to by było na tyle z tej gry. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie sobie nią zagrać. Myślę, że link będzie w opisie. Jeśli nie będzie, to będzie, to przypomnijcie. I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i liczę na wasz komentarz, co sądzicie o tej grze. Jest zwariowana i mam nadzieję, że wy też takie lubicie jak ja. Cześć!